Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym świątecznym odcinku. Tym razem, słuchajcie, idziemy do Was z pomocą, którą kupiłam od Lamimamy. Możecie ją dostać u niej na Facebooku, kupić sobie taką pomoc. Zobaczcie, takie fajne karty. Ja mam, kto ma. Teraz ta gra jest bardzo popularna i zaraz Wam wszystko pokażemy, jak w nią grać. Zapraszamy na film.
Cześć!
Kochani, u tej Lamimamy znajdziecie bardzo dużo pomocy dydaktycznych, które możecie kupić i wysyła Wam formę P D F-u i zobaczcie. Ja dostałam takie karty, które wycięłam, zalaminowałam i znowu wycięłam i będę miała wielokrotnego użytku, ale zobaczcie, jest to fajnie, fajnie są ozdobione w takiej świąteczne, yy, świątecznej takiej rameczce i wszystko jest związane właśnie ze świętami. I zaraz Wam powiem, na czym polega ta gra. Słuchajcie, gra polega na tym, że czytamy ja mam, następnie mówimy, co mamy na tej karcie i pytamy, kto ma i mówimy, co tutaj jest, czyli w tym wypadku rękawiczki. Fajnie jest grać, jeśli jest więcej osób w tej grze. No my akurat dzisiaj Wam pokażemy z Michalinką we dwie, też da się we dwie osoby grać, bo dziecko w ten sposób uczy się, słuchajcie, nie dość, że tu zapoznaje się z obrazem graficznym literek, rozpoznaje, nazywa obrazki, to jeszcze uczy się też zdań, więc bardzo fajna gra. No to co? Jedziemy?
Tak.
No dobra, no to ja potasuję. Troszeczkę tutaj potasujemy, żeby Michalinka nie wiedziała. No dobra. To rozdajemy porówno. Dla Ciebie, dla mnie, dla Ciebie, dla mnie. Dobra, czekaj Michasiu. Będę szybko rozdawać. Chowaj rączki na chwilkę. Jak schowasz mi rączki, to będę szybciej rozkładać. O, zaraz sobie wszystko poukładasz. Też możesz mieć pomieszane przecież. No dobra. I już, o. I teraz obrazeczkiem do siebie. I ja zacznę, żeby Michalince było łatwo. I tylko Michalinka musi szukać teraz w swoich kartach to, o co poproszę, a będę prosiła o ten dolny obrazek. Czyli czytam najpierw na górze. Ja mam bombki. Kto ma szopkę? I Michalinka teraz dokładnie ten obrazek musi znaleźć tutaj na górze. Szukaj, Michalinka, szopki. Czy masz szopkę?
Chyba że ja mam, bo też tak może się okazać. Ja też poszukam. O! Michalinka nie znajdzie, bo ja mam. Dobra, okej. To ja mam. I czytam dalej. Ja mam szopkę. Kto ma dziadka do orzechów? Czyli na górze musi być teraz dziadek do orzechów. I ja tą pierwszą kartę już mam. O, zobaczcie, mogę ją sobie odłożyć na bok. I teraz szukamy dziadka do orzechów. Hmm, hmm, hmm. Bo może znowu ja mam dziadka do orzechów. O, nie mam. Dobrze, czyli czytasz, Michasiu. Pokaż. Mhm. Dobrze, zgadza się mój obrazek, ten na dole, zgadza się z tym obrazkiem na górze. I teraz Michalinka czyta. Czytaj. Ja mam.
Ja mam dziadka do orzechów, a kto ma prezent?
Dobrze, świetnie. Czyli to już mogę odłożyć. Prezent. Szukamy pre... O! Ja mam prezent. Ja mam prezent. Kto ma laski na choinkę? Już możesz nie szukać, bo znalazłam. <laughs> Ja mam laski na choinkę. Kto ma kominek? Ja mam. Ja mam kominek. Kto ma jemiołę? Dobrze, czyli czytasz.
Ja mam jemiołę, a kto ma opłatek?
Mhm. Bardzo dobrze, pokażemy Wam. Zgadza się. Świetnie. To szukamy teraz opłatka. Ja mam opłatek. Kto ma rękawiczki? Może znowu ja? Szukamy rękawiczek. Dobrze. Michalinka czyta.
Ja mam rękawiczki, a kto ma wianek?
Wieniec. Wieniec to jest, wieniec. Dobra, czyli szukamy teraz wieniec. Kto ma wieniec? Ja nie.
Kochani, i tak możecie grać w kółko, aż Wam się karty na przykład skończą i do, dojdziecie już do tej samej karty. Mówię, bardzo fajnie ta gra wygląda, jeśli jest więcej dzieci i wtedy dzieci wołają. Ja mam, <laughs> także bardzo fajnie to wygląda. We dwie osoby też da się grać. Jak widzicie, też da się grać, także bardzo fajny, słuchajcie, pomysł i bardzo teraz ta gra jest popularna. Zachęcamy Was bardzo serdecznie, bo to jest bardzo fajne ćwiczenie do rozwoju mowy, do ćwiczenia właśnie mowy i również nazywania, zobaczcie, tych świątecznych obrazków. Także zapraszam serdecznie na Facebook Lamimamy i my się z Wami żegnamy, dokończymy sobie grę zaraz i zapraszamy Was już na kolejny odcinek.
Cześć!